Dzień dobry, dzisiaj Państwu pokażemy, jak nadać paczkę w paczkomacie InPost. Klikamy nadaj paczkę, następnie klikamy mam kod zwrotu lub kod nadania. Następnie przechodzimy do aplikacji i przepisujemy nasz kod nadania. Następnie klikamy idę dalej. Otwiera nam się skrzynka, do której podchodzimy i wrzucamy naszą paczkę. Następnie zamykamy paczkę, przechodzimy do ekranu i klikamy kończymy na dziś.